Wychodzi na to, że to Denis Załęcki będzie tworzył projekt z Boxdelem i Ferrari. Krzysztof Stanowski potężnie wkręcił oponentów, a dodatkowo pobił swój rekord. Xayoo pokazał, ile zarobił przez osiem lat streamowania na Twitchu. Fagata została zaproszona do kanału Zero. Boxdel tworzy projekt wraz z Amadeuszem Ferrarim, o tym wiemy od pewnego czasu, a teraz wychodzi na to, że to Denis Załęcki będzie jego kolejnym uczestnikiem. Zapowiadany przez Boxdela i Amadeusza Ferrariego projekt jest nadal dość sporą niewiadomą, natomiast podczas wczorajszego Cage'a dostaliśmy potwierdzenie krążących plotek odnośnie kolejnej osoby zaangażowanej w to przedsięwzięcie.
Nie, to najpierw Boxdel, jak już jesteśmy przy temacie Denisa, bo ostatnio Boxdel dzwoniłeś do mnie z projektem, to powiedz, co powiedziałeś.
Tak, to prawda.
Jak powie-, po-, powiedziałeś, że ja mam być w tym projekcie, zaproponowałeś, powiedziałeś, że masz pomysł na jakiś projekt, Zony, Denis, Ferrari i ja.
Eee, tak, że Denis, Denis, że Denis nie miał jeszcze problemu i to jest, tak, to jest prawda.
I że kwestia pogadania, a teraz tu już pod program, pod kamerę, czyli on mówi o tym, co, jak on robi, bo tak mówił, góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem zawsze.
Człowiek z człowiekiem za...
No zeszliśmy się ostatnio.
Wypowiedź Kasjo wskazuje, że w projekcie według zamysłu miałby znaleźć się Denis Załęcki, Amadeusz Ferrari oraz prawdopodobnie Zony. Przynajmniej tak zrozumiałem pierwszą wymienioną osobę przez Kasjusza. Co ciekawe, pomiędzy Denisem a Don Kasjo ma istnieć konflikt, natomiast na potrzeby projektu mogliby się dogadać.
Denis powiedział, że jest w stanie się dogadać, to prawda.
No widzisz.
Yy, na wtedy, jak ci mówiłem o tym, no to też było przegadane z Denisem. No teraz Denis ma jakby in, inny, inny...
No, no, czyli z dnia na dzień. A ja co ci powiedziałem? Że nigdy, kurwa, w życiu z Denisem nie będę w żadnym projekcie. Pro- Dokładnie, no a on widzisz, kurwa, projekt pod wyświetlenia, pod zasięgi, o już, no kwestia do po-, pogadania, no.
I tak, i tak Kasjo też powiedział.
Boxdel sam dzwonił do mnie ostatnio z pomysłem na projekt, odmówiłem ze względów na Denisa.
Co jeszcze ciekawsze, a tak naprawdę szokujące, to wpis Kuby Wątora na Twitterze, w którym poinformował, na czym według jego informacji, oczywiście nieoficjalne, które skądś pozyskał, miałby polegać projekt Boxdela oraz Amadeusza Ferrariego. News. Tajny projekt Boxdela i Amadeusza Ferrariego to nowa federacja Freak Fight. Ma być bardziej zadymiarska od Prime i Clout razem wziętych. Pierwsza gala jesienią, zawalczą Amadi, Nathan i Denis Załęcki. Traktujmy jednak tą informację z dystansem, jest ona w formie newsa, nie znamy źródła. Dodatkowo byłoby to dość dziwne, że Boxdel zakłada konkurencyjną federację i jeszcze chce tam wciągnąć na przykład Don Kasjo, który jest w Prime. Początkowo Amadeusz zapowiadał transmisję na żywo, więc tutaj wersje też się rozjeżdżają, jeśli chodzi o ten projekt. Pozostaje poczekać i zobaczymy, czy informacja przekazana przez Kubę Wątora się sprawdzi. Tak samo ciekawi, czy sprawdzi się taktyka Federacji Fame na wyprzedanie Stadionu Narodowego, ponieważ wjechali wczoraj z kolejną zniżką. Natomiast wy możecie wjechać z lajkiem oraz subskrypcją, pewnie w kolejnych dniach wyskoczy wam na stronie głównej, prawie codziennie o szóstej rano macie tutaj takie treści. Wczoraj podczas Cage'u na kanale Fame już na samym początku programu pojawiła się informacja o wprowadzeniu kodu zniżkowego na zakup biletu na Stadion Narodowy. W chwili obecnej sprzedanych zostało trzydzieści tysięcy wejściówek.
To w tym momencie na e bilet kropka p l wprowadzamy kod Boxdel, który daje wam dwadzieścia procent zniżki Na bilety.
Automatycznie pojawiają się spekulacje, czy Fame ma problemy ze sprzedażą biletów na Stadion Narodowy i dlatego z tych pierwszych dość wysokich cen muszą schodzić po pierwsze z ceny, a po drugie stosować właśnie takie promocje jak teraz widzicie, dwadzieścia procent z kodem boxdel. Natomiast ostatecznie zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ponieważ federacja, a tak naprawdę w postaci Boxdela, informowała, że najbliższe tygodnie będą dość mocne kontentowo pod względem programów, a wiadomo, to wszystko może ostatecznie nakręcić sprzedaż i pay-per-view, i biletów na galę. Milion wyświetleń w cztery godziny. Krzysztof Stanowski z życiówką. Obstawiam, że prawie każdy z Was już słyszał o wkręceniu Zbigniewa Stonogi, szalonego reportera oraz wielu dziennikarzy i polityków przez Krzysztofa Stanowskiego. Wczoraj rano na mediach społecznościowych dziennikarza pojawiło się nagranie, w którym smutnym tonem informuje, że ktoś niestety znalazł i dostarczył brudy na jego osobę do Zbigniewa Stonogi, po czym Krzysztof wsiada do wypuszczonego niebieskiego Lamborghini, co jest nawiązaniem do nagrody, jaka była wyznaczona za dostarczenie haków na jego temat.
Wczoraj ukazało się pewne nagranie. Widziałem wcześniej, że Zbigniew Stonoga obiecał niebieskie Lamborghini komuś, kto doniesie na mnie i znajdzie na mnie haki. No i, no i taka łajza się znalazła po prostu. Bardzo mi z tego powodu przykro. I wiem, że liczycie na moje wyjaśnienia, ale nie mam na to siły.
Podsumowując, wszystko zostało zaplanowane przez Krzysztofa Stanowskiego, nagrane, podrzucone, no i po prostu cała akcja była prankiem. Natomiast ciekawe mogą być statystyki, jakie wygenerowała cała ta sytuacja. Nagranie opublikowane przez Zbigniewa Stonogę przebiło barierę siedmiu milionów wyświetleń na Twitterze. Poranna informacja od Krzysztofa Stanowskiego osiągnęła trzy miliony wyświetleń, a zdecydowane rekordy pobił film opublikowany na kanale Zero. Wymowny tytuł Stanowski ośmieszył Stonogę, dziennikarzy i polityków kulisy obecnie posiada milion osiemset tysięcy wyświetleń w trzynaście godzin od publikacji. Co więcej, wygląda na to, że sto pięćdziesiąt tysięcy polubień jest obecnym rekordem kanału Zero. Natomiast nowym rekordem Krzysztofa Stanowskiego stał się najszybciej zdobyty milion wyświetleń, na co potrzebował tylko cztery i pół godziny. Pozostając w temacie kanału Zero oraz Krzysztofa Stanowskiego, Fagata pojawiła się pod jednym z jego wpisów. W niedzielę na Twitterze Krzysztofa pojawił się wpis nawiązujący do uszczypliwej wypowiedzi Kuby Wojewódzkiego na temat widzów kanału Zero. Dziennikarz podał wpis dalej z komentarzem: Kuba, stać cię na lepsze żarty. Wszyscy, którzy przeżyli Fagatę w twoim programie, są już zaszczepieni i nieśmiertelni. No i właśnie wczoraj pod tym wpisem pojawiła się Fagata. W komentarzu opublikowała zrzut ekranu telefonu, na którym możemy zobaczyć wiadomość e-mail zatytułowaną Zaproszenie do kanału Zero, a dokładniej do programu Zero Kultury. Fakt ten został przedstawiony na twitterowym profilu D Z Z, do czego odniósł się Krzysztof Stanowski. Nie no, zaproszenie Fagaty do kanału Zero mogło być aktualne wyłącznie tak długo, dopóki bym się o nim nie dowiedział. Natomiast na pytanie zadane przez użytkownika Twittera, kazałbyś jej wypierdalać jakby się jednak na nie zjawiła? Stwierdził, zobaczyłbym grafikę, że ma być gościem, powiedziałbym, że nie będzie gościem, grafika zostałaby zdjęta, a program by się nie odbył, proste. Xayoo pokazał, ile zarobił z Twitcha podczas ośmiu lat streamowania. Kariera Xayoo na Twitchu trwa od wielu lat i cały czas utrzymuje się w topce, natomiast streamer potrafi zniknąć na pewien okres, żeby później po prostu wrócić. Jest to istotne w ocenianiu jego zarobków, które pokazał podczas swojej transmisji. Zwykle mamy do czynienia z informacjami na temat miesięcznych przychodów kanału. Tutaj natomiast dowiedzieliśmy się, na jakie pieniądze przełożyło się pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden godzin transmisji na Twitchu na żywo.
Pewnie zastanawiacie się, czy opłaca się być streamerem. Sprawdźmy to. Ile ja, legenda, najpopularniejszy streamer na platformie, byłem w stanie zarobić podczas swojej ośmioletniej przygody streamowania? O cholera! czterysta dwadzieścia tysięcy dolców? Ja pierdolę, ile forsy.
<laughs> Ale cię wyśmiali. <laughs> Jak ty z tego wyżyłeś?
Nie jest to, nie jest to oczywiście kolosalna kwota, ale daje radę.
Warto jednak zauważyć, że mam tutaj do czynienia z płatnymi subskrypcjami, które zapewne stanowią większość kwoty, reklamami, których na Twitchu za dużo nie ma oraz dodatkowo bitsami, czyli rodzajem donate'ów. Natomiast w praktyce większość dotacji idzie przez zewnętrzne strony bezpośrednio do streamera, bitsy nie są raczej tak popularne. Również warto zauważyć, że w przypadku transmisji na Twitchu większość streamerów mówi wprost, że to współprace reklamowe stanowią największą część zarobków. Pamiętaj, codziennie po szóstej rano masz tutaj takie treści na kanale, jeśli zostawisz lajka i subskrypcję, pewnie pomożesz w tym, żebym ponownie wyskoczył Ci na stronie głównej w kolejnych dniach, mam nadzieję, że jutro. Tak więc do jutra, miłego dnia, siema.